Słuchajcie, zrobimy tak. No, czekacie. E, jego zamiary do ciebie do końca wakacji. Co on zamierza zrobić w twoją stronę do końca wakacji, na krótszy okres czasu. Zobaczymy, co mi tu wyjdzie. Poproszę tło sytuacji od dołu. No dobra. Tło sytuacji od dołu. Jeszcze raz, bo tak nie jestem gotowa. Jego zamiary później losowo. Najpierw zrobimy zamiary. Tak, o, pięć kart, pięć karcioszek. Tak, żebym nie widziała. Będziemy odwracać. Co on zamierza zrobić w twoją stronę. I teraz tło sytuacji. Pan mógł być niezdecydowany, chaos emocjonalny w tych siedmiu kielichach. Nie wiedział, czy brać, czy nie brać, czy iść w to dalej, czy się wycofać, a może tak, a może... No i inaczej, dobrze. E, dziewczyny, Królowa Mieczy. Królowa Mieczy, e, bądź silna, o dziecko też może chodzić, e, i podłoże finansowe. E, bądź silna, e, zacznij e, jakby odrzuć serce. E, zacznij myśleć. To jest znak zodiaku waga, łap równowagę. Jeżeli bardzo dużo dawałaś w ten związek energii siebie całej, twojej energii, twojego serca, twojego czasu, to tyle samo powinnaś brać. Jeżeli on nie wiedział, czego chce, no to już nie będzie wiedział. Przychodzenie, odchodzenie, pisaninka, mógł być młodszy od ciebie pan, co dla niektórych tutaj już widzę też, że się jeszcze odezwie, tak przyszło mi do głowy, więc mówię. Jeżeli by było jakieś rozstanie, bo mówię, że było jakieś rozstanie, w ogóle to były rozstania i początki dziewczyny. Mundurowy mi się tu by pan pokazywał. Pewne rzeczy powinnaś już mieć za sobą, powinnaś zrozumieć, nie powinnaś się dawać deptać tak jak on depta te miecze. Pan mógł obiecywać ci złote góry, gruszki na wierzbie i później się z tego wycofywać. Pięć mieczy mnie pokazuje się tak, że to są podłości, cudowności i niedobrości. E, czyli taki, ustalisz sobie, a na drugi dzień jesteś zablokowana na przykład w telefonie, albo nie, się nie odzywa i nie wiadomo o co come on. Więc to takie mi tu wychodzą. Bliźnięta, bliźni-, waga, waga, y, rak, rak, ryby, skorpion, mnie tu raki wychodzą. Byk, panna, koziorożec, waga i skorpion. Takie widzę póki co znaki. Y, czyli było y, znów od nowa Polska Ludowa, huśtawkowo, y, nie wiedziałaś, na czym stoisz, kij, marchewka, kochał, nie kochał, zależy jak leży. No, czyli standardcik, dobrze. I zamiary jego. Buławowe, dziewczyny, król buławowy. Jeżeli tam, bo tam mi się pokazało, że jest po jakimś tam, może być kłótni, rozstaniu, ewentualnie chęci przemyślenia, no to to już jest powrót osoby z przeszłości. Kochanka, układ by mi się pokazywał. Ty chcesz, to jest wasz związek, te piękne słoneczniczki. Ty chcesz go pielęgnować, mieć z tego jakieś um, Słońce, poczekajcie, o, diabeł, no i co dziewczyny? No i będzie tak. Słonecznie, będzie wakacyjnie, przelotnie, buławowo. Pan jest tutaj chętny bardzo z tą pałką na ciebie, przybyć do ciebie. Dziewczyny, Złote góry, po burzy wychodzi słońce, czyli znowu ty będziesz miała nadzieję na to, że coś z tego będzie, że te słoneczniki rozkwitną, zamienią się, nie wiem, w kolejne ziarenka, to będzie owocować, czyli co zasiejesz, to zbierzesz, że będziesz może i miała z nim rodzinę, tak? No ale dziewczyny, no co, no idzie diabełek, który urabia cię tą pałką. Ty czegoś nie widzisz, ty jesteś bardzo na niego otwarta, na wszystkie jego propozycje. Nie daj się zamykać w złotej klatce. Wychodzi, pokazał mi się tak, co dla niektórych bardzo, no, konfiguracja taka, że tak powiem, nie halo. Kłamczuch, manipulant, zdradzacz, zdradzacz dziewczyn z diabłem, buławowy i ten czaruś maruś. To jest taka konfiguracja kart, że ty w ogóle uważaj i co dla niektórych, jeżeli to się powtarzało już, może to trwać, bo to pentakle w latach, siedem lat, nie wiem, to były jakieś pentakle, były, pazik, dziesięć jedenaście lat, długodystansowy układ. I on przychodził, odchodził, zakładał maski, yy, czujesz się jak yy, laleczka do łóżeczka, yy, to zastanów się, czy w ogóle dać mu klucz do swojego serca dziewczyny, yy, bo to będzie tylko chwilowe ocieplenie klimatu yy, między wami. Zmanipuluje cię, naopowiada ci bzdur. Yy, nie widzę tutaj jakby końca relacji, ale jest bardzo mocna karma yy, do przepracowania. I to jakby ty masz, ja bym powiedziała, że tu jest twoja godność, wartość i to, czy będziesz umiała sobie spojrzeć w, w lustrze w oczy po prostu, czy to jesteś ty. Bo i że wampir energetyczny, wiecznie, wieczne czekanie, dziewczyn czasu nie cofniesz. Z diabłem jest, z diabłem są fajne, czułe słówka. Diabeł kusi, diabeł prawdy nie powie, diabeł nie kocha, diabeł manipuluje, diabeł zdradza, diabeł ma różne oblicza. On ma tutaj maskę. Co dla niektórych wróci, bo niektóre tylko to chcą wiedzieć, odezwie się, ale to będzie takie, z tymi pięcioma mieczami to takie nijakie. No opowiada, nakręci, a i tak zrobi swoje. Także uważamy. Fajny wakacyjny czas, że tak powiem, nawet jakiś wyjeździk mógłby się pokazywać w plenerze, ale wyjeździk chwilowy, nawet tygodniowy.
E, takie fajne chwile spędzone na fikumiku nie są warte całego życia. Tu może być kolejne siedem lat czekania, czekania, podlewania, pielęgna, pielęgnowania i to ty chcesz pielęgnować tą relację. On nie. On kłamczuszy, on manipuluje, wie, jak tobą kręcić, wie. Wie, że jesteś na niego otwarta, wie, jak zrobić, żeby, żeby cię urobić po prostu. Może to się komuś przyda. Zapraszam do obserwacji, do lajkowania na inne moje media społecznościowe, Facebook, na YouTube, Instagram, ta sama TikTok, te same, ta sama nazwa i do wróżb prywatnych. Jeżeli potrzebujesz porad, zapraszam. Piszemy na WhatsApp. Pozdrawiam.